Siemaneczko, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii, w której czekamy sobie na święta. No i dzisiaj, moi drodzy, jest już 20 grudnia, co oznacza, że świąt zostały już tylko 4 dni. Tylko 4 dni, moi drodzy, jak ten czas szybko leci, święta już za chwilę. A w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie świąteczny update w Brookhaven RP. No i zobaczymy sobie, moi drodzy, co twórca gry Wolfpack dodał nam na święta. Mam nadzieję, moi drodzy, że naprawdę fajne rzeczy, także przekonajmy się. No i już na początku mogę zobaczyć po wejściu do gry ogromną choinkę, moi drodzy, w lobby. Ta choinka naprawdę bardzo ładnie wygląda i z tego, co pamiętam, chyba rok temu również taka choinka była. Także naprawdę wygląda bardzo ładnie. Mamy też tutaj, moi drodzy, tutaj te kolory, moi drodzy, w lobby zmienione na bardziej świąteczne, żeby były. No i już widzę też, moi drodzy, z daleka, że są świąteczne dekoracje na mapie. Także weźmy sobie, moi drodzy, może jakieś auto. Przejedźmy się po mapie i zobaczmy, jak zmieniła się mapa. Na pewno widzę, że tutaj, moi drodzy, ten łuk jest przystrojony. Tam, moi drodzy, jest taka fajna kokarda. Zobaczcie to, jak to fajnie wygląda. Tutaj w ogóle na ratuszu jest, moi drodzy, zobaczcie, choinka. Fajnie to wygląda. Zobaczcie to, moi drodzy, zaczął sypać śnieg teraz na mapie, zaczął sypać śnieg. Mamy teraz również śnieg i teraz jeszcze bardziej możemy odczuć klimat świąt na tej mapie. I zobaczcie tutaj to, mamy specjalny, moi drodzy, świąteczny baner Merry Christmas, wesołych świąt. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda, ale tego śniegu jest dużo, ale tego śniegu teraz tutaj nasypało. Tutaj jest ta choinka w lobby, a gdzie są jeszcze jakieś inne dekoracje? O, tam widzę, że są prezenty jeszcze u góry na dachu. Tutaj też widzę jeszcze kokardkę czerwoną, tak jak było przy stajni. Także widzę, że naprawdę dużo tych dekoracji, moi drodzy, można znaleźć. O, i tutaj, moi drodzy, mamy kogoś domek i zobaczcie, jak fajnie jest przystrojony. Mamy jemiołę, mamy, moi drodzy, prezenty, mega fajnie to wygląda. Okej, tutaj też jest baner, moi drodzy, nie wiem, czemu ktoś tutaj to tak napisał, ale my sobie to zmienimy i napiszemy tutaj Wesołych Świąt, żeby, moi drodzy, był ten baner, moi drodzy, świąteczny, tak jak tamten. Także chodźmy sobie tutaj i zedytujmy sobie to. Dajmy sobie tutaj, moi drodzy, kolor zielony. No i, moi drodzy, tutaj tekst Merry Christmas. No i teraz to dużo lepiej wygląda, tylko widzę, że tekst nie jest tego koloru, który wybrałem. O, teraz już jest, okej, teraz już jest. No i teraz mega fajnie to wygląda. Od razu lepszy baner, moi drodzy, od razu lepszy baner. Jeśli chodzi o świąteczne dekoracje na mapie, to już chyba wszystko. Możemy sobie teraz tutaj jeszcze odebrać jakiś domek i popatrzymy, jakie domki są. Czy jest jakiś specjalny świąteczny domek? Żadnego takiego póki co nie widzę. To weźmy sobie, odbierzmy na przykład tutaj ten dom i zobaczmy, czy tutaj automatycznie się wygenerują jakieś świąteczne dekoracje do niego. Pojawiły się świąteczne kokardy teraz, czyli są. O, i mamy jeszcze, moi drodzy, w środku domku teraz choinkę z prezentami i mamy również skarpety. Okej, czyli są świąteczne dekoracje i mamy prezencik. I mamy, moi drodzy, prezencik. Mega fajnie to wygląda. Mogę go otworzyć? Czyli nie mogę go otworzyć. Okej, czyli po prostu mogę sobie wziąć ten prezent i go podtrzymać, ale jak kliknę C, to po prostu wyrzucam go do swojego ekwipunku i nie mogę go otworzyć i ten prezencik wtedy znika. Zobaczmy sobie, czy u góry są jeszcze jakieś dekoracje, ale u góry już nic nie widzę.
Czyli mega fajnie, bo niezależnie od tego, jaki dom sobie wybierzecie, to automatycznie zostaną do niego wygenerowane ozdoby. No i w moim przypadku są to kokardki świąteczne i, moi drodzy, choinka w środku ze skarpetkami też powieszonymi przy schodach. Tu ktoś widzę, że ma właśnie prezenty, moi drodzy, na przykład i jemiołę. Teraz też tutaj widzę, że tutaj jeszcze jakaś choinka jest, także naprawdę mapa jest fajnie świątecznie przystrojona. Teraz jeszcze jak śnieg tutaj spadł, to naprawdę jest klimat, moi drodzy, świąt i czuć tą atmosferę świąt. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. O, tutaj mamy jeszcze jakiś prezent. Tutaj mamy tą choinkę, tu jeszcze prezenciki. No naprawdę super to wygląda. Mega, mega ładnie. A co tutaj jest, moi drodzy? A co tutaj jest? Bo tutaj coś było. Aha! Sanie Świętego Mikołaja, tylko dla członków premium, ale nie ma ich teraz tutaj. Ktoś chyba sobie je wziął, bo teraz ich tutaj aktualnie nie ma. Jeżeli ktoś z Was posiada premium, to oczywiście można sobie wtedy wziąć te sanie i sobie pewnie nimi polatać, bo jest to, domyślam się, że pojazd. I rok temu chyba też to było. Rok temu chyba też dokładnie takie same sanie były i teraz z tego co widzę wróciły. Także tutaj sobie je możecie odebrać. Niestety ktoś sobie je wziął i nie mogę sobie teraz ich zobaczyć, więc szybko sobie zmienimy serwer, żebym mógł wam jeszcze je pokazać. Jestem już, moi drodzy, na nowym serwerze i teraz tutaj jeszcze zobaczyłem, że wrócił również Santa Workshop, także za chwilę sobie go zobaczymy. Na tym serwerze też nie ma, moi drodzy, tych sani teraz. Nikt ich najwyraźniej, moi drodzy, nie zrespił, a ja tego nie mogę zrobić, bo nie mam premium. Ale teraz wam tutaj pokażę, jak te sanie wyglądają, bo wyglądają one dokładnie tak samo jak w zeszłym roku. Zobaczmy sobie teraz również ten Santa Workshop jeszcze. Weźmy sobie teraz tutaj, wybierzmy Santa Workshop i tutaj jest, wcześniej go przegapiłem. Weźmy sobie go i mamy, moi drodzy, pracownię Świętego Mikołaja. O tak! Zaraz sobie zobaczymy, jak ona wygląda i chyba rok temu też to już było. Wydaje mi się, że rok temu też to sobie sprawdzaliśmy podczas serii świątecznej, kiedy graliśmy sobie właśnie w Brookhaven. Zobaczcie to, jak to ładnie wygląda. Mamy tutaj, moi drodzy, naprawdę dużo świątecznych dekoracji, jak to super, świetnie wygląda. Mam nadzieję, moi drodzy, że byliście grzeczni, także będę mógł wam wtedy dostarczyć taki prezencik od Świętego Mikołaja. O, tutaj nawet widzę, moi drodzy, że w garażu mamy jedzenie dla reniferów, żeby nie były głodne i miały siłę tutaj roznosić prezenty. Chodźmy sobie teraz jeszcze zobaczyć tutaj u góry, co jest. A i tutaj też mamy choinkę, ogromny telewizor, skarpetki świąteczne. No i, moi drodzy, to chyba już wszystko. Tak, to chyba już wszystko, jeżeli chodzi o świąteczną dekorację tutaj w pracowni Świętego Mikołaja. Fajnie ta choinka wygląda, jak jest ciemno. Naprawdę bardzo ładnie te światełka świecą. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Fajnie te światła świecą. Także jeżeli chodzi, moi drodzy, o tą świąteczną aktualizację, to sprawdziliśmy sobie już teraz w tym momencie wszystko, a przynajmniej tak mi się wydaje. Jeśli coś przegapiłem, to możecie mi napisać w komentarzu, czego zapomniałem sprawdzić, bo może być tak, że coś pominąłem, ale wydaje mi się, że sobie wszystko, moi drodzy, sprawdziliśmy. Pracownię Świętego Mikołaja, sanie Świętego Mikołaja, a także dekoracje na mapie. Także w tym odcinku, moi drodzy, to już będzie wszystko. Mam nadzieję, moi drodzy, że ten filmik wam się spodobał. I jeśli tak, no to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę i zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Trzymajcie się i do zobaczenia już jutro w kolejnym filmie.